Dzień dobry. Skuter inwalidzki elektryczny Medilife Toro to idealne rozwiązanie mobilności dla osób z ograniczoną możliwością poruszania się, jak i dla osób starszych. Dzięki swojej wadze, jak i rozmiarom stanowi idealne połączenie kompaktowości, jak i komfortu jazdy. Zapraszam do oglądania. Omówienie tego skutera zaczniemy od przodu. Medilife Toro stoi na solidnych 15-calowych dętkowych oponach. Opony wyposażone są w bieżnik szosowo-terenowy, dzięki czemu możemy ruszyć nim również poza równe miejskie drogi. Przednie koła posiadają amortyzację sprężynową, niezależną dla każdego z kół. Zwiększa to znacznie komfort oraz bezpieczeństwo jazdy. Z przodu skutera mamy dodatkowo wzmocnienie aluminiowe, aby uniknąć uszkodzenia w razie jakiejś kolizji. Skuter wyposażony jest w hamulce przednie, hydrauliczne z wziernikiem, czyli możliwością sprawdzenia poziomu płynu hamulcowego. Z tyłu zastosowano hamulce w technologii bębnowej. Hamowanie odbywa się poprzez zaciśnięcie manetki hamulcowej na kierownicy. Skuter posiada okrągłe, mocne światło przednie w centralnej części kierownicy, światło pozycyjne, LEDy. Dodatkowo z tyłu znajdziemy duże czerwone światło stopu oraz kierunkowskazy. Przechodząc do centralnej części skutera, omówmy fotel. W modelu Toro zastosowano piękny stylowy brązowy fotel wraz z poduszką na oparciu. Całość dopełniają wygodne skórzane podłokietniki. Naprzeciwko fotela mamy kierownicę, na której mamy kolejno od lewej strony włączenie i wyłączenie świateł, kierunkowskazy oraz klakson. W centralnej części wyświetlacz, prosty i czytelny również w słońcu. Po prawej stronie kierownicy światło stopu, wybór biegu, na którym chcemy się poruszać oraz manetkę gazu. Całości kierownicy towarzyszą duże, widoczne i komfortowe lusterka. Skuter odpala się poprzez przekręcenie kluczyka. Dodatkowo obok stacyjki mamy dwa mniej istotne elementy, ale warto o nich powiedzieć. Haczyk na zakupy w części centralnej oraz kieszonkę, czy to na napój, telefon czy portfel. Cały pojazd zasilany jest przez akumulator litowo-jonowy o pojemności 1200 Wh, zapewniający zasięg na poziomie do 55 km. Skuter napędzany jest silnikiem o mocy nominalnej 1000 W, która umożliwia osiąganie prędkości do 25 km na godzinę. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest akumulator. Akumulator możemy w szybki sposób wyciągnąć i ładować niezależnie. Jest to bardzo przydatna funkcja, na przykład jeśli nie mamy gniazdka w garażu czy piwnicy lub na zimę chcemy przechowywać akumulator w odpowiedniej temperaturze. Ładowanie może również odbyć się poprzez gniazdko ładowania znajdujące się w centralnej części pod siedziskiem. Pamiętajmy, aby najpierw podłączyć ładowarkę do gniazdka, później z gniazdka do skutera.
Kolejnym aspektem, na który warto zwrócić uwagę, jest duży kufer z tyłu, w którym możemy transportować zakupy czy inne potrzebne rzeczy. Dodatkowo z przodu w standardzie mamy zamontowany duży koszyk na najpotrzebniejsze rzeczy. Skuter wyposażony jest również w koła antywywrotne z tyłu dla naszego pełnego bezpieczeństwa podczas pokonywania podjazdów. Medilife Toro łączy w sobie cechy pojazdu komfortowego, ale też bardzo użytecznego. Jeśli dodamy do tego elegancki design i jakość wykonania, otrzymujemy produkt, który w swojej kategorii i przedziale cenowym może nie mieć sobie równych. Po omówieniu samego skutera kilka kwestii prawnych. Skuter zarejestrowany jest jako produkt medyczny. Można nim poruszać się po chodniku jak pieszy, nie trzeba go rejestrować ani wykupywać ubezpieczenia. Skuter można zakupić w sposób tradycyjny lub starać się o dofinansowanie z programu Aktywny Samorząd na kwotę 8250 zł. Pojazd objęty jest dwuletnią gwarancją realizowaną przez jeden z najlepszych serwisów w Polsce, firmę Mobi. Jeżeli mają Państwo jeszcze jakieś pytania, zapraszamy do kontaktu telefonicznego, mailowego bądź osobistego u nas w salonie. Zapraszamy również na stronę internetową mobimed.com.pl.